Siema, siema, z tej strony wujek. A dzisiaj sobie obejrzymy mój meczyk, w którym gościu był prawdopodobnie w moim teamie odpierdolony. Teraz sobie patrzymy i czekamy. O kurwa, ale mu bułę sprzedał. Obydwoje tak dziwnie strzelają. O, what the fuck. Niechcący, no sobie przycisnął kilka razy. Zobaczmy, czy pan podejrzany, mój sojusznik, jest odpalony, czy nie. Ale wydaje mi się, że nie w tej rundzie. Tylko gdzieś w tej rundzie będzie odpalony. No tu jak AWP kupił. O, jest odpalony, jest. Jest odpalony, oczywiście. I to nie ma najmniejszego znaczenia. <laughs> Nie no, teraz się śmieję. Ale oglądnijmy do końca. Jest odpalony, cały czas czeka gościu. No, już leci. A niby, że nic nie ma, nie? O, tu będzie widać fajnie. Do tego ma jeszcze aimbota. Aimbot piękny. Patrzcie zaraz na tekst na dole. Patrzcie na tekst na dole, zaraz jaki odpalony gościu.
Pierdolony kurwa odpał. I tacy mi się kurwa trafiają podczas gry. Jak ja chcę rangę nabić, no się rangę, chcę nabijać normalnie gierki. Się kurwa zdarzają frajerzy odpaleni. No ja go zabiłem, bo go zabiłem, bo słyszałem. Ale gościu jest podpierdolony kurwa grubo. Wallhack. I nie aimbot, tylko triggerbot bardziej. On bardziej działa pod, jak to się mówi, pod strzelanie, namierzenie, strzelanie. O, dokładnie. Co to mówię? Namierzenie i strzelanie. Ale udaje. No, jest. Namierzenie i strzelanie. Jebany łeb. Przez smoka, zabij go, zabij go przez smoka, proszę cię. Dostał, on ma loa. Słychać go jeszcze nawet. On wszystko widzi, on wszystko wie. No, dokładnie. Także dziękuję za oglądanie i do następnego. Elo. A nie, bo to jeszcze druga runda. Sorry, sorry, sorry. Jeszcze kolejna runda.
On ma te cheaty, kurwa, co same namierzają i strzelają. Ja pierdolę, nie wierzę. Jeżeli namierzysz, wtedy ci strzeli. Proste. O, główka siadła. Jeżeli dobrze namierzysz, tak ci siądzie. No, jest odpał, jest odpalony. A szkoda, że czatu nie widać. Aż naprawdę szkoda, że nie widać czatu. Także, jak to się mówi, no ta gra była naprawdę odpalona. Aha. Dziękuję.
Remember this day, my friends.